Gość Radia Lublin.
16 minut po godzinie 8. Iwona Kosior. Witam Państwa serdecznie. Witam także naszego dzisiejszego gościa, którym jest dyrektor Zarządu Transportu Miejskiego w Lublinie, Grzegorz Malec. Dzień dobry.
Dzień dobry.
My spotykamy się nie bez powodu. Jesteśmy w przededniu uruchomienia jednego z najnowocześniejszych systemów komunikacji miejskiej, Lubika. System, który ma zrewolucjonizować podejście do poruszania się komunikacją miejską, zakupu biletów. Na czym polega rewolucyjność tego systemu?
Tak, to prawda. To mówię z całym przekonaniem, to jeden z najnowocześniejszych, jak nie najnowocześniejszy system dystrybucji biletów w Polsce. No, ja jestem zwolennikiem tego wariantu rewolucyjny, bo też to się w mediach tak nazywany jest ten system, w tym znaczeniu innowacyjny, który jest jakiś przełomowy. Generalnie system technicznie pozwoli na bardzo wiele możliwości, jest bardziej elastyczny i przez to bardziej dogodny dla mieszkańca czy dla pasażera lubelskiej komunikacji. Mówię tutaj chociażby o wykorzystaniu technologii płatnością kartą bankomatową, czy technologii NFC, która po prostu pozwala przez telefon uiszczać opłatę za przewóz. Będzie bardzo wiele nowinek też w zakresie taryfowym, chociażby ta taryfa tak zwana dygresywna, czyli przystankowa. Tyle płacisz, ile jedziesz przystanków.
A na czym dokładnie będą polegały te zmiany? Czyli przede wszystkim pierwsze pytanie, które się pojawia, jak będzie wyglądała płatność kartą? Kartą płatniczą, bankomatową, płacę za bilet? To jest chyba jedna z największych zagadek dla pasażerów.
Wariantowość opłat karty jest w naszym, czy będzie za chwilę w naszym systemie wielofunkcyjna. Po pierwsze będzie można podpiąć kartę do swojego konta, do portmonetki, natomiast to już zupełna nowość. W każdym autobusie będzie zainstalowany, czy jest już zainstalowany kasownik tak zwany MV do kart zbliżeniowych. On będzie pełnił funkcję de facto, którą dzisiaj pełni kierowca autobusu, kiedy zapomnimy zakupić biletu, czyli ten kasownik w każdym pojeździe będzie dystrybuował tak zwane bilety jednoprzejazdowe. Pasażer, który w jakiś sposób nie chce się tutaj wiązać biletem okresowym z komunikacją, który mu nie zależy na jakimś tam taryfowym przeglądaniu, co mu się bardziej opłaca, co jest dla niego bardziej dogodne, powinien po prostu znać dwie kwestie. Jedna, że cenę biletu, pełny przejazd będzie to 4,20, no i 50% to wiadomo, połowa tej ceny. I powinien mieć kartę bankomatową. Wchodzi do pojazdu, szuka kasownika zielonego, przykłada kartę bankomatową do kasownika, nic mu kasownik nie drukuje, Zajmuje miejsce w pojeździe przy ewentualnej kontroli biletów, pokazuje kartę kontrolerowi w bardzo bezpieczny sposób. Tutaj nikt nie przegląda żadnych danych finansowych. Odczytuje token kontrolę z tej karty i to jest cała wniesienie opłaty za przejazd. Także bardzo szybki, bardzo sprawny, nic nie trzeba tutaj de facto więcej wiedzieć.
A jeśli chodzi o system Lubika, on będzie się opierał przede wszystkim na aplikacji mobilnej. Tutaj pojawia się też kolejne pytanie, na przykład co w sytuacji, kiedy telefon nam się w trakcie jazdy rozładuje? Czy jesteśmy w stanie wybrnąć jakoś z tej sytuacji, kiedy właśnie na przykład w momencie, kiedy wsiadamy do autobusu, patrzymy, mamy na przykład 2% baterii albo nie mamy dostępu do internetu, bo coś się stało, bo podejrzewam, że internet też tutaj jest kluczowy.
No tak, oczywiście. Tutaj mogło zaistnieć wiele sytuacji. Ja bym chciał zacząć od tego, że ta aplikacja na telefon to jest właściwie taka nasza perełka. Uważamy, że to będzie to najbardziej przypadnie do gustu naszym pasażerom. Po pierwsze, że będzie miała funkcjonalność właśnie tej taryfy dygresywnej, przystankowej, gdzie będzie można uiszczać opłatę za konkretny przystanek czy za konkretne przystanki. A po drugie, ta funkcjonalność do tej pory niedostępna, będzie można przez telefon zakupić bilet okresowy i to na dowolną ilość dni, a nie tak jak teraz, no tylko na 30, 90, 150 dni. W przypadku, o której mówi pani redaktor, to znaczy kiedy się rozładuje telefon, no to oczywiście każdy przypadek pewnie będzie indywidualny, bo jeżeli pasażer będzie miał na aplikacji telefonicznej zakodowany bilet okresowy, to jest żaden problem w biurze obsługi klienta odtworzyć tą dane i oczywiście tutaj sankcji nie będzie. Natomiast jeżeli pasażer tej funkcjonalności mieć nie będzie, no to sam zamiar zakupu biletu to jest, to nie jest uiszczenie opłaty za przewóz. Także jeżeli mu się rozładuje telefon, będzie miał szereg innych możliwości, chociażby ten kasownik EMV, gdzie będzie można uiścić opłatę kartą bankomatową. A no, naprawdę w takich newralgicznych przypadkach również to się dzieje cały czas teraz, będziemy to wyjaśniać. Jeżeli będzie to nie będzie tam złej woli w tym wszystkim, czyli de facto jazda na gapę, to oczywiście będziemy się tutaj przychylać do tych wniosków pasażera, czy rozpatrywać je pozytywnie.
Jak pasażerowie, klienci komunikacji miejskiej powinni się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości? Nie boi się pan o to, że będzie jednak trudno przekonać do pasażerów do korzystania z Lubiki, zwłaszcza tych na przykład starszych albo bardziej wykluczonych cyfrowo, tych, których jeszcze nie tych emerytów, którzy i tak są zwolnieni z opłat, ale takich, którzy jeszcze korzystają i na przykład boją się tego systemu.
To naprawdę duże przedsięwzięcie, bo oprócz tego, że to jest ten tak zwany software, czyli oprogramowanie, cała baza rozliczeń, moduł rozliczeń, transakcji, zabezpieczeń internetowych, tak żeby nasze dane osobowe, dane transakcyjne i dla gminy, i dla pasażera były bezpieczne. To praca ogromu ludzi. Też dotyczy ten system Około 50 tysięcy ludzi dziennie, bo tyle korzysta z aplikacji. Ludzie oczywiście są osoby, które nieodpłatnie korzystają z komunikacji, chociażby też seniorzy po 65 roku życia, także część oczywiście nie musi w ogóle tutaj się w te tajniki taryfowo-biletowe wtajemniczać. Natomiast mam taką informację, ta data jutrzejsza, 1 października, no tak de facto jest datą umowną. To jest oczywiście data wejścia nowej taryfy, nowego cennika, nowych stref biletowych. Natomiast uspokajam wszystkich nieprzekonanych, także tych pasażerów, którzy mają pewien opór przed korzystaniem z nowych technologii. My oczywiście zachęcamy. Nowe technologie, aplikacja, to da dużo elastyczność, da duże możliwości. Natomiast nieprzekonani cały czas będą w dystrybucji bilety te tak zwane tradycyjne papierowe. One będą w innych nominałach, inne będą zakres, zamiast 30-60 minutowe będą 15 i 40 minutowe w innych nominałach, ale one będą, nie znikają bilety papierowe. Jeżeli ktoś zakupił bilet okresowy na starą kartę biletu elektronicznego, ona do końca ważności tego biletu nawet przez kilka miesięcy będzie jeszcze funkcjonowała. Ponadto do końca roku będą funkcjonować jeszcze część starych tych biletomatów, gdzie będzie można dokodować te bilety na tą naszą starą, czyli do końca roku na tą naszą starą kartę biletu elektronicznego. Oczywiście bez tych funkcjonalności na dowolną ilość dni, ale będzie to można zrobić. Także ten okres przejściowy powinien raz, że zachęcić, no i po drugie przekonać nieprzekonanych, do czego zachęcamy. Skorzystanie z tych nowinek no naprawdę się pasażerowi również opłaci.
A czy myślą Państwo w dalszej może perspektywie o całkowitym zrezygnowaniu z karty biletu elektronicznego na rzecz aplikacji? Bo na razie to jeszcze dwutorowo, jeszcze będziemy mogli korzystać z tej karty biletu elektronicznego, ale czy to przechodzi już powoli do lamusa?
No na razie takiej decyzji jeszcze nie ma, także tutaj w tym zakresie będziemy na pewno obserwować, ale myślę, że to jeszcze nie czas na to. To będziemy tutaj na spokojnie obserwować sytuację, na pewno nie w najbliższych miesiącach.
Przypominamy słuchaczom Radia Lublin, że naszym gościem jest dyrektor Zarządu Transportu Miejskiego w Lublinie, Grzegorz Malec, z którym cały czas rozmawiamy i będziemy kontynuować rozmowę za pośrednictwem naszego radiowego Facebooka, a także strony internetowej radiolublin.pl. Słuchaczom radiowym dziękujemy za uwagę. Do rozmowy wracamy za chwilę.
Dziękuję.
Teraz chciałabym przejść do bardzo ważnej kwestii dotyczącej tego, czy pasażerom nowy system Lubika będzie się opłacać, jeśli chodzi o wydatki na komunikację miejską.
Po pierwsze, nowe możliwości, chociażby taryfa przystankowa, To każdy musi skalkulować swój cel podróży, ile korzysta z komunikacji. Najbardziej opłacalną jak zawsze wersją będzie zakup biletu sieciowego, biletu okresowego. Wiadomo, im więcej, na więcej dni on jest tańszy, także ktoś jak wie, że cały rok będzie korzystał z komunikacji miejskiej, najlepsza opcja wybrać długoterminowy bilet okresowy. Może wybrać na dowolną ilość dni, tak jak mu pasuje, odliczyć święta, czy tam jakieś czasy, okresy, gdzie na przykład z komunikacji korzystał nie będzie. To jest pierwsza główna zasada. Po drugie, taryfa degresywna dla porównania. Chociażby dzisiaj pasażer, który przejeżdża 20 przystanków, czy ten pasażer, który przejeżdża 3 przystanki, płaci taką samą de facto zryczałtowaną kwotę. 3,20 za pełnopłatny bilet 30-minutowy. Teraz pasażer, który będzie jechał, załóżmy 3 przystanki, on zapłaci za to 2 zł 10 groszy. Także to jest dla niego 50% oszczędność. No, pasażer, który będzie jechał więcej, zapłaci więcej niż te kilkanaście groszy więcej niż te 3,20. Także tutaj uzależniamy długość, wysokość opłaty od długości przejazdu. Tych takich, no trzeba się po prostu wdrożyć w tą taryfę, jakby dopasować ją do siebie i wybrać najlepszą dla siebie opcję. Natomiast drugą główną zasadą jest to, że premiujemy tak zwany problem Lubelskiej Karty Miejskiej. Lubelska Karta Miejska też trochę tak często mylona i z Lubiką.
Mhm.
Lubika to jest karta de facto no, system dystrybucji i wnoszenia opłat za przejazd komunikacją miejską, natomiast LKM, Lubelska Karta Miejska, jest to znacznik, który premiuje pasażerów, mieszkańców odprowadzających w Lublinie podatki. Jest to po prostu system taki premiujący ludzi, pasażerów, którzy odprowadzają podatki. Ten system będzie sparowany z systemem Lubika. Także też zachęcamy do tego, żeby nabywać znacznik. On będzie w prosty sposób przepisywany z tej starej karty LKM-owskiej. I on będzie, no tutaj bilety okresowe z LKM-em będą no, znacząco tańsze niż te dla pasażerów nie odprowadzających w Lublinie podatki. Także to są te główne zasady, jeżeli chodzi o odpłatność dla pasażerów.
Mam jeszcze jedno pytanie odnośnie kwestii finansów i finansowania systemu. Myślę, że to też może być obawa pasażerów komunikacji miejskiej. Jak wyglądają prognozy finansowe i czy mają Państwo pewność, że system będzie wydajny i nie przyjdzie w pewnym momencie taka sytuacja, że ceny biletów wzrosną?
System, jeżeli chodzi o ten aspekt taryfowy, system kalkulowaliśmy jako neutralny dla systemu. Także nie zakładaliśmy ani utraty wpływów z samego po prostu faktu wprowadzenia Lubiki i taryfy, ani utraty wpływów, ani jakiegoś wzrostu wpływów. Natomiast pamiętajmy o tym, że myśmy planowali i taryfę, i Lubikę, to było na przestrzeni kilku lat. To właściwie 4 lata wstecz pierwsza fiszka projektowa, bo to z grantów unijnych. Natomiast po tak zwanej drodze zdarzyła się bardzo tutaj rzecz znacząca dla wpływów i komunikacji miejskiej, generalnie gminy Lublin. Mówię tutaj oczywiście o de facto prawie 2 lata trwającej pandemii, która w sposób znaczący jakby przewartościowała wpływy w komunikacji miejskiej. Także no tutaj nie muszę mówić, że praca zdalna, nauka hybrydowa, nauka zdalna, to wszystko zmieniło przyzwyczajenia pasażerów, to wszystko zmieniło w ogóle aspekt korzystania z komunikacji miejskiej. Myśmy w kwietniu ubiegłego roku mieli 90% mniej wpływów niż w tak zwanym okresie normalnym. Także w tym aspekcie to ma znaczenie, natomiast nie samo Lubika. Samo Lubika zakładamy, że ona bardziej zainteresuje pasażerów, de facto ludzi, pasażerów, mieszkańców, którzy do tej pory na przykład nie korzystali w ogóle z komunikacji miejskiej. Ona ma zachęcić, ona przez tą prostotę wnoszenia opłaty, chociażby przez ten kasownik, gdzie nie trzeba nic de facto robić, tylko mieć kartę bankomatową. No tutaj upatrujemy, że ona jednak jakby rozrusza tą komunikację miejską po tym okresie pandemicznym. Także tutaj też to jest ważny aspekt, natomiast większe znaczenie ma pandemia niż sam system Lubika na finanse.
A czy na przykład liczą Państwo na to, że nowy system zachęci na przykład kierowców do tego, żeby częściej przesiadać się do komunikacji miejskiej? Takich, którzy nie mieliby problemu z samymi płatnościami, tym się nie przejmują, ale jednak samochód w dalszym ciągu jest wygodniejszy.
No to już dużo bardziej złożony problem. To musi być już taka bardzo spójna polityka miasta, która zresztą jest wdrażana. Tutaj mowa o tak zwanej zasadzie kija i marchewki, czyli marchewka dla użytkowników komunikacji miejskiej. No właśnie, nowe autobusy, elektrobusy za chwilę, buspasy, czyli to, co premiuje użytkowników komunikacji miejskiej, gwarantuje chociażby czas przejazdu, no i też podnosi standard, a z drugiej strony ten tak zwany polityka kija, to znaczy polityka chociażby stref parkowania. To jest zasada właściwie dotycząca każdego miasta.
Komunikacja publiczna jest dla wszystkich. Rozumiemy, że nie wszyscy mogą z niej skorzystać. Jest to zrozumiałe, że na przykład matka, która ma do przedszkola zawieźć trójkę dzieci po drodze, jeszcze na przykład do dwóch przedszkoli, i wygodniej jest oczywiście skorzystać z samochodu. Natomiast znacząca, znacząca większość osób, które podróżują komunikacją indywidualną, samochodem, nie dość, że podróżują de facto to właściwie sami w tym samochodzie, bo to nie jest, że 3-4 osoby, mogą tak naprawdę z dnia na dzień z niej zrezygnować. Co jest grupa osób, która z jakichś przyczyn nie może, natomiast znacząca grupa osób z niej może zrezygnować. Po to właśnie to są te wszystkie systemy miejskie, po to udogodnienia w systemie autobusu czy trolejbusu, czyli generalnie w systemie transportu miejskiego. Podnosimy standardy, transport ekologiczny, właściwie jesteśmy liderem w Polsce, jeżeli chodzi o transport ekologiczny, trolejbusy, autobusy elektryczne. To wszystko ma zachęcić właśnie tych nieprzekonanych do korzystania z komunikacji miejskiej.
I na przykład właśnie kwestia komunikacji różnych dzielnic. Myślę, że tutaj warto zapytać o plany uruchomienia linii numer 46, która ma w bardzo szybki sposób połączyć Czechów i Czuby. To jest temat podnoszony od wielu lat przez mieszkańców miasta. Kiedy doczekamy się linii 46?
To prawda. Ten pomysł nie jest jakby całkowicie odłożony. On jest cały czas na tapecie. Pamiętajmy, że jakby no szczyt rozpatrywania tego pomysłu to była przebudowa Racławickich, które też miało wraz tutaj z okolicą ulicy Sowińskiego, czyli wraz z ulicami Sowińskiego i Poniatowskiego. No co prawda został projekt okrojony, bo tutaj no, z takich czy innych przyczyn była de facto tylko ulica Racławicka. Natomiast nam się udało taki ala punkt przesiadkowy zrobić po stronie ulicy Sowińskiego. Chodzi po prostu oczywiście, żeby ta linia miała sens, to jest szybki przejazd, żeby nie było tego wąskiego gardła, tak?
Mhm.
Także infrastruktura de facto pozwala na ten przejazd. Teraz analizujemy sytuację, no tak naprawdę bieżącą sytuację pandemiczną. No wracają studenci, będziemy patrzeć, czy to faktycznie ta nauka stacjonarna w szkołach i na studiach będzie utrzymana i de facto od tego jest uzależnione uruchomienie tej linii. Nie wykluczamy, że to nawet będzie w tym roku. To wszystko będzie uzależnione od tak zwanego popytu potencjalnego, to znaczy od studentów, od ludzi, którzy będą z tej linii korzystać. Właściwie to jest tutaj jedynym naszym przedmiotem analiz.
A jeśli chodzi o inne plany na rozwój ZTM w Lublinie, w tym momencie przygotowujemy się do wdrożenia systemu Lubika i to jest temat numer 1. Ale co dalej?
Temat numer 2 to jest podsystem autobusu elektrycznego. Już jest de facto odebrane 20 autobusów elektrycznych. Docelowo będzie ich w Lublinie 39, czyli jeszcze nas czeka 20 w tym roku, pod koniec roku 7, później w przyszłym roku 5 i dalej 7 przegubowców na koniec. 39 autobusów, 20 jeszcze w październiku, de facto za kilkanaście dni. To wszystko będzie połączone z węzłami, które też oddajemy do użytku. 7 węzłów przy pętlach z tymi ładowarkami dużych mocy, Franczaka Lalka, Zbożowa, pętla przy Zalewie Zemborzyckim, Żeglarska, na Porębie są odnawiane pętle, także uruchamiamy system, podsystem autobusu elektrycznego. Jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o elektromobilność w Polsce. Wszystkie wskaźniki wyprzedzamy miasta. Ten wskaźnik zapisany w ustawie, który miasta mają osiągnąć de facto za lat 10, my już dzisiaj go osiągamy, elektromobilności. Także to na pewno drugi punkt i to, co pasażerowie się przekonają. Komfort, ekologia, jak cicho i wygodnie się jeździ autobusem elektrycznym.
No, na koniec naszej rozmowy chciałabym wrócić do punktu wyjścia, czyli do systemu Lubika, gdzie szukać informacji na temat tego systemu. Oczywiście informujemy jako Radio Lublin. U nas dużo materiałów na ten temat, na naszej antenie, także na naszej stronie, ale gdzie jeszcze, co jako ZTM proponujecie mieszkańcom, którzy chcieliby dowiedzieć się czegoś więcej?
No tak, cały czas działa nasz tak zwany namiot mobilny lubikowski, gdzie pracownicy ZTM-u w różnych punktach miasta informują w terenie, jak to się mówi, pasażerów czy mieszkańców o nowym systemie. Od jutra, czyli od dzień zero, czyli 1 października będzie uruchomiona specjalna linia ze specjalnym, infolinia ze specjalnym numerem, gdzie będzie dedykowana tylko i wyłącznie Lubice. No i oczywiście jutro rusza na stronach internetowych portal pasażera, gdzie będzie kompleks informacji de facto dotyczący Lubiki, zakupu biletów, instruktaży i tak dalej. No ale też pozostają strony ZTM-u, Facebook ZTM-u, no i stronę MPK Lublin, no i oczywiście naszego miasta, czyli gminy Lublin.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był dyrektor Zarządu Transportu Miejskiego w Lublinie, Grzegorz Malec.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
A ja przypominam, od jutra w Lublinie rozpoczyna funkcjonowanie nowy system komunikacji miejskiej Lubika. To pasażerom da m.in. możliwość skorzystania z na przykład z taryfy przystankowej, czy możliwość opłaty za bilet jednoprzejazdowy kartą płatniczą. Te wszystkie informacje, tak jak już wspominałam, także na naszej stronie radiolublin.pl oraz na naszej antenie. O wszystkim będziemy jeszcze informować na bieżąco. Ja nazywam się Iwona Kosior i bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.